Prawo Archimedesa, siła wyporu. Prawo, które określa bardzo ważną rzecz fizyczną, czyli coś, co pozwala na przykład statkom pływać i innym obiektom, można to powiedzieć obrazowo, nie tonąć na przykład w wodzie. Regułkowo ujmując to powiemy tak. Siła wyporu działająca na ciało zanurzone w płynie jest równa ciężarowi płynu wypartego przez ciało. Czyli tak bardziej najprościej, na ciało zanurzone w jakimś płynie, pamiętajmy, że płyn to nie tylko woda, ale też inne ciecze, gazy i plazma, działa skierowana ku górze pionowa siła wyporu. Siła, która niejako można powiedzieć przeciwdziała sile ciążenia, czyli ta grawitacja, która można powiedzieć ciągnie nas wszystkich na dół do ziemi, jest równoważona przez siłę wyporu. Siłę, która jest równa ciężarowi płynu wypartego przez ciało zanurzone w tym płynie. Czyli my, wróćmy tu do Archimedesa, może będzie tak najprościej. Kiedy on, taka jest legenda, miał sprawdzić pewną rzecz, nie wiedział, jak to zrobić, poszedł się wykąpać. Wanna była cała wypełniona wodą. Kiedy on wszedł do tej wody, ta woda się w sposób oczywisty wylała i wtedy on zauważył takie coś, że on spowodował, zanurzając się w tej wodzie, że pewna jej część zostaje wyparta. Można to tak powiedzieć obrazowo, że ta nasza część zanurzona w wodzie, ta nasza objętość powoduje, że część wody jest wyparta do góry. I właśnie wtedy działa siła ciążenia, równa temu, co my wypchnęliśmy tego płynu, tej, dajmy przykładowo, wody. I ta siła, jeśli jest wystarczająco duża, to pozwala na przeciwdziałanie się sile ciążenia, czyli ta grawitacja nie ciągnie nas dół w głąb tego płynu, tylko ta siła wyporu powoduje, że utrzymujemy się na powierzchni, czy też częściowo zanurzeni, czy też częściowo w wodzie. I im większy ten rozmiar, objętość nasza, im tego płynu jest więcej, tym ta siła wyporu jest większa. Może nam się teraz to wydawać oczywiste, że takie prawo istnieje, że takie coś jest, no ale musiał ktoś na to wpaść. I właśnie to prawo, ten opis powoduje, że statki po prostu pływają i chociaż można powiedzieć są cięższe od wody, to jednak ta ilość płynu wypartego jest większa niż waga tego statku i dzięki temu grawitacja, siła ciążenia nie powoduje, że ten statek tonie. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia ponownie.